Jaka jest najlepsza kuchenka, żeby wozić ją w samochodzie? Pytanie wydawałoby się banalne zresztą. Po co wozić kuchenkę w samochodzie? No, jeśli twój zestaw ratunkowy zawiera kuchenkę i wozisz ją w samochodzie, to dobrze, żeby to była kuchenka bezpieczna. Osobiście nie obawiam się rozszczelnienia kartusza z gazem, ale w samochodzie, który nagrzeje się do sześćdziesięciu stopni, siedemdziesięciu stopni, czy ile tam może być stopni, jak samochód się nagrzewa w upał na słońcu, wolałbym kartusza z gazem nie trzymać. Więc moje rekomendacje są tak naprawdę dwie. Po pierwsze, rozwiązanie prostsze, tańsze, niekoniecznie lepsze. To jakaś kuchenka na drewno. Na przykład składana z blaszek kuchenka Samotny Wilk, taka jaką mamy w ofercie naszego sklepu. Link będzie oczywiście w opisie pod filmem. Może to być stalowy ociekacz na sztućce. Zalety tego typu kuchenek są niezaprzeczalne. Działają na darmowe paliwo. To paliwo jest prawie wszędzie. No właśnie, prawie wszędzie, bo na przykład nie wyobrażam sobie na parkingu przy autostradzie szukać gdzieś jakichś patyczków na trawniku, żeby móc zagotować obiad. A przecież do tego typu celu również te kuchenki wykorzystujemy. Po to je mamy, aby używać ich na wyjazdach, do odgrzewania posiłków i mieć na sytuacje awaryjne. Nie będę tu rekomendował czajników typu wulkan. To są świetne urządzenia, ale znaczy też do wożenia w samochodzie doskonale się nadają, ale ich głównym celem jest gotowanie wody, dużych ilości wody, a nie przygotowywanie posiłków. Więc kupowanie takiego sprzętu, czajnika plus nadstawkę na palenisko, żeby go wozić w samochodzie i potem w razie czego zrobić sobie na patelni jajecznicę, nie, to jest bez sensu. Szkoda pieniędzy. Fajne są kuchenki Biolite na drewno, które podczas swojej pracy wytwarzają prąd i mogą służyć do ładowania jakichś urządzeń przez U S B, ale jak na kuchenkę, którą będziemy trzymać w samochodzie, to wydaje mi się to strzelaniem z armaty do komara. Szkoda pieniędzy. Taka składana kuchenka będzie dużo lepsza. Stalowy ociekacz na sztućce za kilkanaście złotych też się nada. Drugie rozwiązanie, które mogę Wam z czystym sumieniem zarekomendować, jest znacznie droższe, bo kosztuje około tysiąca złotych, w zależności od tego, w jakim wariancie sobie go kupimy, ale jest to rozwiązanie pod wieloma względami znacznie lepsze. Chodzi mi o dobrą kuchenkę wielopaliwową. Akurat, akurat ta, którą ja rekomenduję, to Optimus Polaris Optifuel. Mamy ją również w ofercie naszego sklepu. Link będzie w opisie pod filmem. Nie, to nie przypadek, że rekomenduję kuchenkę, którą mamy w naszym sklepie. Mamy ją w naszym sklepie, ponieważ ją przetestowałem, znam ją i jestem z niej zadowolony i mam do niej pełne zaufanie. Optimus to jest bardzo znana marka, należy do tego samego koncernu co Katadyn i to w zasadzie mógłbym postawić kropkę. Dlaczego rekomenduję taką kuchenkę? W ogóle dobra kuchenka na trudne czasy to jest jedna z rzeczy najbardziej potrzebnych, bo trudno jest zastąpić elektryczną kuchenkę indukcyjną, kiedy nie ma prądu. Oczywiście można mieć agregat, yy, i produkować prąd do kuchenki, ale to się mija z celem. Kuchenka wielopaliwowa tego typu będzie doskonale działać na takich paliwach jak nafta, benzyna ekstrakcyjna, benzyna samochodowa czy olej napędowy i to właśnie jest jej największa zaleta. Tym sposobem mamy kuchenkę, do której tak naprawdę nawet nie musimy wozić paliwa w samochodzie, ponieważ to paliwo <laughs> mamy w samochodzie, w baku. Trzeba tylko wsadzić do baku wężyk, ściągnąć to paliwo i mamy paliwo do kuchenki. Oczywiście nikt tak nie będzie robił. Tę kuchenkę kupuje się w zestawie z metalowym pojemnikiem na paliwo i później się w tym pojemniku to paliwo przewozi w bagażniku. Dokładnie ten model kuchenki jeździ ze mną od lat kilku w samochodzie i wykorzystuję go na wyjazdach, pod namiot, na wycieczki, na działkę. Oczywiście może również pracować z kartuszem gazowym. Może, dlaczego by nie, jeśli ktoś lubi kartusze albo na przykład w domu Woli spalać jeszcze czystsze paliwo niż benzyna czy benzyna ekstrakcyjna, może używać do niej gazu. Ale znów, tylko do wożenia w samochodzie takie kuchenki bym nie kupował, bo moim zdaniem to jest strata pieniędzy. Całkiem bezpiecznym rozwiązaniem, które też można wziąć pod uwagę, są różnego rodzaju tanie kuchenki spirytusowe. Denaturat to też jest całkiem bezpieczne paliwo do wożenia w samochodzie. I taka kuchenka będzie kosztować kilkadziesiąt złotych, a nie tysiąc. W ogóle najlepiej to zrobić sobie kilka takich kuchenek z pustych puszek po napojach. To jest proste, tanie rozwiązanie, a taka kuchenka naprawdę działa całkiem nieźle. Z czystym sumieniem polecam kuchenkę Optimus Polaris Optifuel. A dlaczego? Dlaczego jestem z niej zadowolony? To zobaczycie na tym materiale sprzed kilku lat, na którym omawiam ją i pokazuję dokładnie ten egzemplarz kuchenki, który ówcześnie dostałem do testów. On został ze mną i do dziś ze mną jeździ. I to dlatego, że wtedy byłem z tej kuchenki bardzo zadowolony. Ona trafiła do naszego sklepu. To nie był przypadek. Zobacz teraz ten materiał.